What do you mean? Oh, oh, when you nod your head,
Hej siemanko, witajcie, ja jestem Kasia i chciałabym Was zaprosić na top dziesięć boostów na mapie Mirage. Nie przeciągając, zaczynajmy.
move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh,
Na miejscu dziesiątym znajduje się boost, który przyda się każdemu snajperowi. Tak więc ja jestem tutaj z Raczem i dzisiaj właśnie Raczu pokażę właśnie razem ze mną, jak wyglądają te boosty. Tak więc tutaj mamy boost na miejscu dziesiątym. No i jest on właśnie tutaj dla snajperów, typowo dla snajperów. No i właśnie tutaj możemy strzelać właśnie tam do rampy. Tutaj Raczu pozdrawia YouTube, także fajnie. No i jak widzicie, tutaj możemy podskoczyć i tutaj łatwo zobaczyć, czy właśnie terroryści idą na bombsite A, czy tutaj zajmują już rampę i tak dalej. Jest to bardzo fajne. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego boosta, także widzimy się już w kolejnym booście.
and where do I start? Cause you wanna go to the left and you wanna turn right.
Ok, tak więc znajdujemy się na miejscu dziewiątym, a na miejscu dziewiątym mm, kolejny boost i jest to też boost dla snajperów. E, tutaj możemy łatwo wyskoczyć również właśnie i zobaczyć właśnie tutaj też również rampę, um, oczywiście pałac również. Możemy również zerknąć właśnie na mm, konektor, ale jest to bardziej ryzykowne, ale ogólnie tutaj mm, raczej ten boost polega tutaj właśnie na tym, żeby tutaj właśnie stąd patrzeć właśnie na rampę i strzelać. Możemy się tutaj łatwo również skryć, tak więc um, kolejny fajny boost moim zdaniem, zwłaszcza dla um, snajperów, tak więc widzimy się w kolejnym boostie.
Trying to compromise, but I can't win. You want
Na miejscu ósmym znajduje się boost, który właśnie tutaj jest na palących, czyli tutaj właśnie na tych boksach. Raczu tutaj mnie podsadził i ogólnie mamy tutaj, że tak powiem, <laughs> Raczu tutaj się pyta, czy dobijecie dwadzieścia pięć łapek. No, zostawiam tu dla Was. No i tutaj możemy patrzeć również rampę oraz właśnie pałac, ale mm, wolałabym się skupić na konektorze, ponieważ łatwo możemy się tutaj schować i właśnie tutaj konektora bronić. E, mm, oraz właśnie tutaj e, w sumie dżungli też, jakby nie patrząc tutaj, e, ale bardziej tutaj właśnie skupiamy się konektora, tak więc e, fajny boost na konektor. Tutaj raczej mnie bije. <laughs> Tak więc widzimy się już na miejscu siódmym.
Okej, tak więc witam Was na miejscu siódmym. E, tutaj Raczu mi daje wskazówki. E, no i jest to boost, właśnie spadłam. Jest to boost właśnie, em, pod rampę właśnie, żeby patrzeć tutaj rampy. E, no i możemy tutaj oczywiście wychylić, ale bardziej tutaj o to chodzi, żeby tutaj właśnie patrzeć, mm, rampy właśnie, z, że tak powiem, e, z tego miejsca tutaj. Możemy oczywiście wyskoczyć, no ale wiecie, jeśli chcecie tutaj, em, że tak powiem, bardzo dobrze bronić tego, to lepiej nie wychodzić tutaj właśnie na to, a, ale być tutaj właśnie, em, o tutaj Raczu, jeszcze raz tutaj ten i, i właśnie z, z tej pozycji bronić. Także mam nadzieję, że ten boost Wam się spodobał. E, no i co, ja lecę do kolejnego boosta. Na miejscu szóstym, e, tutaj pokażę Wam właśnie taki boost. E, jest to, o tutaj, ok. Jest to boost właśnie, e, typowo pod, e, właśnie, właśnie tego mida i tak dalej. Jeśli chcemy patrzeć tutaj mida. E, no i jest to ogólnie fajna miejscówka, żeby tutaj właśnie, e, bronić właśnie tego mida, szczególnie z awką. E, tak więc mam nadzieję, że ten boost Wam się spodobał. A ja, nie przedłużając, lecę do kolejnego.
Between, oh, I really wanna know, what do you mean?
Na miejscu piątym znajduje się boost. Ej, raczej mi ucieka. Na miejscu piątym znajduje się boost, który jest bardzo dobry, e, właśnie jeśli chcemy bronić, e, bombsite B. Możemy tutaj łatwo się wcelować właśnie z awką, e, na aparty, gdzie stamtąd mogą iść po prostu terroryści, tak więc, e, mam nadzieję, że ten boost, e, Wam się spodoba. Em, no i co? Prze-, przejdźmy może do czwartego.
Leaving, trying to compromise, but I can't win. You want
Na miejscu czwartym znajduje się boost na bombsite B. E, ogólnie jest to bardzo fajny boost, jeśli chcemy bronić właśnie shorta i gali. E, a mianowicie tutaj, e, wspinamy się tutaj używając również shifta. E, tutaj wychylamy, e, właśnie tak. Możemy również kucnąć i tutaj właśnie, e, z A W P jest to bardzo fajne, ponieważ tutaj, e, możemy skanować oraz po prostu tutaj możemy strzelać. E, jeśli tak staniemy po prostu nie kucając, będzie nas troszkę widać, e, ale jeśli kucniemy tutaj, to nie ma żadnego problemu, tak więc widzimy się w booście trzecim.
straightforward, what do You mean? Said you're running out of time.
Na miejscu trzecim znajduje się boost, który jest bardzo fajny, szczególnie jeśli chcecie patrzeć właśnie w aparty i z tego miejsca naprawdę e, terroryści mogą być bardzo zaskoczeni, ponieważ ten boost jest naprawdę mega e, epicki. Możemy tutaj również patrzeć e, tutaj w to miejsce również, e, tak więc tutaj nawet tutaj możemy spokojnie skanować, jeśli tylko i wyłącznie słyszymy kroki terrorystów. E, tak więc ten boost mam nadzieję, że bardzo Wam się przyda, ponieważ moim zdaniem jest on najlepszy. Zapraszam Was do miejsca drugiego.
Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do
Na miejscu drugim znajduje się boost, który jest bardzo znany, e, szczególnie tutaj właśnie chodzi o to, żeby e, bronić właśnie apartów. Tutaj radzę się ustawić oczywiście z awką, ale ja akurat e, przykładowo wzięłam e, przykładowo właśnie wzięłam e, M cztery, ale tutaj mi raczej już podaje A W P, tak więc tutaj możemy się łatwo wcelować właśnie, um, wcelować właśnie w aparty. Tutaj e, Raczu mi daje wskazówki. Um, ja akurat nie korzystam za bardzo z boostów, ale mam nadzieję, że te boosty Wam się spodobają. E, zazwyczaj na boosty tutaj takie tego typu właśnie nie ma czasu, e, ale oczywiście jeśli wiemy, że będzie atakowany bombsite B, tak więc można skorzystać z takiego boostu. E, I tutaj oczywiście mm, możemy też bronić gali, ale to e, tak w sumie średnio. Bardziej trzeba się skupić e, na właśnie apartach.
left and you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night.
Na miejscu pierwszym znajduje się boost, e, który właśnie jest typowo dla snajperów również. Em, z tego miejsca możemy patrzeć łatwo w konektor, e, tak więc przyda b-, bardzo się to, e, właśnie po stronie terrorystów. Możemy również patrzeć tutaj właśnie, e, mida, ale tutaj bardziej bym wolała się skupić właśnie na konektorze, e, gdyż bardziej antyterroryści przechodzą z konektora właśnie tutaj, e, idą właśnie albo właśnie tutaj szczur, e, albo idą po prostu shortem, tak więc tutaj będzie, e, jak najbardziej dobre i fajne miejsce, tak więc to był koniec, e, top dziesięć boostów. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. No i Raczu mnie tutaj zabił. Ogólnie chciałabym Wam podziękować, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie lajka, e, no i napiszcie fajny komentarz tutaj i podziękujcie tutaj Raczowi, e, że mi po-, pomógł w tym odcinku. Tutaj Raczu do mnie <laughs> strzela właśnie. Em, a ja bym chciała zakończyć ten, e, właśnie odcinek, tak więc zrobię to teraz. Mm, tak więc co? Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć, no i do kolejnego filmu.
Wanna say no, what do you mean? You're so confusing, baby.